Jutro w całym kraju chłodniej, 8 stopni na północnym wschodzie, 12 w centrum, 15 na zachodzie, ale tam deszczowo. Na szczytach Tatr zawieje i zamiecie śnieżne. Beata Chmielowska-Olech, zaczynamy Teleexpress, a w nim przegląd wydarzeń w piątek 30 października. 1 listopada cmentarze w całym kraju będą zamknięte. To decyzja rządu spowodowana wysoką liczbą zakażeń koronawirusem. W dzisiejszym raporcie odnotowano ponad 21 tysięcy nowych przypadków. Robimy wszystko, żeby iść drogą środka i nie wygasić całkowicie gospodarki, mówił premier. Przy tak dynamicznym wzroście zakażeń nasilają się apele o przestrzeganie zasad bezpieczeństwa. Jeśli nie musimy, nie wychodźmy z domów. Za wczorajszym atakiem na katedrę w Nicei stoi 21-letni Tunezyjczyk. Mężczyzna przybył do Europy przez Morze Śródziemne wraz z innymi afrykańskimi imigrantami. Śledztwo oprócz Francji prowadzi też Tunezja. Wracamy do kraju. Jak geolog w kawałku zwykłej skały dostrzeże szmaragd, tak on w zwykłej piłce tenisowej dojrzał podstęp. Teraz historia o czujności funkcjonariusza zakładu karnego w Zabrzu. Za chwilę pokażemy, jak klarnetem można zawojować świat, a wcześniej w programie także o... Teraz powiemy o siostrze Atosa, Portosa i Aramisa. Lwica Kaza z gdańskiego zoo podrosła już i nadszedł czas na to, by założyła własną rodzinę i w tym celu właśnie wyruszyła na południe. Ma 23 lata i wygrała międzynarodowy konkurs klarnetowy Silversteina. Magdalena Lipska zostawiła w tyle 150 instrumentalistów z całego świata. Jej sukces wzbudza podziw, tym bardziej, że przygodę z muzyką zaczęła późno, bo w wieku 12 lat. Na pierwsze zwycięstwo lub chociaż remis w obecnej edycji Ligi Europy piłkarze Lecha Poznań muszą jeszcze poczekać. W drugiej kolejce fazy grupowej osłabiony Kolejorz przegrał w Szkocji z Glasgow Rangers 0-1. A w Teleexpressie pora na Telehit. Już za chwilę najnowszy teledysk Melody Gardot zatytułowany C'est Magnifique. Zdjęcia do niego kręcono w Portugalii, promuje nowy album wokalistki, a opowie o nim Marek Sierocki. Treningi wspinaczkowe rozpoczął na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, kiedy miał 7 miesięcy. Gdy miał 10, był już na Sławkowskim Szczycie w Tatrach Wysokich. W wieku 13 miesięcy zaliczał pierwsze pozaszlakowe trasy w wyższych górach. No, nie ma co. Teraz kozice górskie mają wyszczekaną konkurencję. I to dziś wszystko. Jutro spotka się z Państwem Rafał Patyra, a teraz jeszcze Teleexpress Ekstra. Spokojnego popołudnia. Do widzenia.